Niech łaska Adanosa będzie z tobą. Adanos jest bogiem harmonii, strażnik równowagi pomiędzy Innosem a Beliarem.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zmierzchu Bogów. Nie za bardzo wiem, do której kamery mam patrzeć, ponieważ w tym momencie nagrywany jestem z dwóch kamer. A dla testu po prostu sobie wziąłem kamerę z telefonu, gdzie jest możliwość nagrywania szybkiego HD i zastanawiam się, jak to wyjdzie potem przy montażu. Oczywiście jest to zawsze więcej montowania dla mnie, ale być może jeżeli to będzie jakieś fajniejsze i w ogóle, to będę może z tego korzystał po prostu, więc to jest taki test. Być może nie zmieniło się nic w tym momencie, nie wypaliło i po prostu widzicie starą kamerkę, a jeżeli widzicie taką większą, nową, to prawdopodobnie wszystko się udało. Dobra, jesteśmy w Trelis i na początku chciałbym znaleźć, wiem gdzie on jest, tylko oczywiście gdzieś tutaj, dobra, kamień teleportacyjny tutaj, bo musiałem właśnie wcześniej przejść sobie z Geldern do Trelis, poza odcinkiem już, żeby was nie męczyć i... O, jest jakiś Sylwester w ogóle, nie jest zwykły strażnik. No i będziemy potem szukać gościa, który coś tam wie o czarnym magu. Z tego co czytałem, to kamień jest chyba tutaj.
Lepiej się nie wtrącaj.
O ile dobrze, no tak, tu jest takie pobojowisko, tam było między jakąś rozwaloną beczką a czymś. O, faktycznie, dobra. Tu jest młotek, jest do trelis. Dziwnie to ukryli, ale okej. Jeżeli tutaj ktoś będzie buszował jako po prostu złodziej, no to znajdzie sobie ten kamień bez problemu, a ludzie, którzy raczej nie chcą kraść, to nie będą tu nawet wchodzić, więc nie znajdą nigdy tego kamienia prawdopodobnie. O, paczki z bronią, wszystko jest na miejscu. O, Jezu, to ty już.
Stój, człowiecze!
Ciebie szukałem.
Przybywam w pokoju, przyjacielu.
Wow.
Czy myśmy się kiedyś nie spotkali?
Nie, to był mój brat.
Gdyby to było takie łatwe.
A, dobrze. Czego chcesz?
Dziwne.
Informacji.
<clears throat>
Podobno w tych stronach przebywa czarny mag. Słyszałeś coś o nim?
Chyba masz mnie za głupka.
Dobrze ci radzę.
Uciekaj, zanim użyję cię jako dodatku do gulaszu z bizona.
To miało mi zaimponować.
Spokojnie, przyjacielu. Pójdę sobie, lecz nim to zrobię, wyjaśnij mi, dlaczego generał stoi na warcie.
Musimy uderzyć
Jesteś generałem, prawda? Wyglądasz jak generał, jak ktoś ważny, ktoś, kto wie wszystko o tym obozie.
Ciebie to nie obchodzi.
Jestem pewien, że wszystko wiesz. Na przykład, co w waszym obozie robi mag.
<clears throat> To prawda, że wiele wiem.
Takie troszkę tutaj podejście.
Pozwól, że cię poprawię. W naszym obozie nie ma czarnego maga. Przynajmniej teraz.
Co masz na myśli?
Lepiej się nie wtrącaj.
Co wieczór opuszcza obóz i śpi na wzgórzu, z dala od obozu.
No to teraz nie jest chyba wieczór, więc
Twierdzi, że nienawidzi hałasu.
powinien gdzieś tu być.
Szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że rzuca zaklęcia z jakąś czarodziejką. Wiesz, co mam na myśli.
Gdyby to było takie łatwe.
Naprawdę? To ciekawe. Dobrze, pójdę już. Dziękuję.
Nie ma za co. Wpadnij jeszcze kiedyś.
No w ogóle tutaj nigdy w Gothicu nie było jakichś za bardzo kobiet, magów, że tak powiem.
Ciebie to nie obchodzi.
Mogę tu wejść tak czy siak? Co pisze? I no nie wiem, tak mnie zatrzymał, jakbym po prostu nie mógł tu iść, ale...
Ale chyba po prostu tego maga tu w tym momencie nie ma, no i tyle. Tak by wychodziło. To trochę sobie tutaj pobuszujemy w takim razie. Przede wszystkim pulpity, chociaż z drugiej strony nie wiem, po co ja to robię.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Bo tutaj zazwyczaj jest alchemia i prastara wiedza, gdzie raczej nie będziemy z tego korzystać. Może jakąś magię gdzieś tam się wykorzysta kiedyś, ale muszę mieć do tego nie wiadomo ile wiedzy.
I Innos przemówił do swych sług. Wznieście dla mnie portal, abym mógł rządzić w tej części świata przez całą wieczność. I jego słudzy spełnili to żądanie.
Dobra. Szkoda, że nie ma jakiejś starej skrzyni, bo w sumie tutaj takie pomieszczenie bardzo magiczne.
Nie ma tu nic ciekawego.
Okej, tu nie ma nic ciekawego. Dobra, czyli właściwie wiemy, gdzie ewentualnie wieczorami jest ten czarny mag. I co, mam to teraz powiedzieć?
Cały czas to nigdy
To już tyle, czy...
Czego chcesz? Czy ty i twój brat nie macie nic innego do roboty niż zawracanie nam głowy?
Garana nie kojarzę z trójki, więc... Nie wiem, czy tam z nim gadaliśmy, ale być może.
Przestań się obijać.
Dobra, tutaj rzeczywiście już nic nie pogadamy. Oczywiście jest w trelis na pewno sporo jakichś tam zadań, na przykład z tego co wiemy w trelis mieszka thorus, więc chyba jest tutaj, ale pewnie tu nie możemy wejść. Aha. Mogę. Bez żadnego problemu. Nie, to jest jakiś szaman. Ogit jakiś i Echrang. Okej. A w takim razie kto mieszka tutaj? A, tu jest chyba thorus. I też mnie nikt nie zatrzymuje, także spoko. Z Thorusem sobie chętnie pogadam, ale najpierw pulpity. Tam jest jakaś pewnie ciężka skrzynia czy coś.
Nie ma tu nic ciekawego.
O, fajną ma zbroję w ogóle. Się dorobił chłopak, stał na tych bramkach i w końcu zarobił na zbroję porządną.
Na Beliara! To znowu ty!
<laughs>
Myślałem, że dasz mi święty spokój.
Z tego, co mi wiadomo, to ostatnio nie sposób uświadczyć tu spokoju.
Poskrom swój język albo ci go odetnę! To Gorn jest odpowiedzialny za cały ten bajzel. To on pierwszy mnie zaatakował.
Jesteś pewien, że go czymś nie sprowokowałeś?
Co to ma być? Przesłuchanie? Powtarzam po raz ostatni. Gorn zaatakował mnie pierwszy! To ja utrzymywałem pokój między ludźmi a orkami. To ja miałem oko na nie jeden, a trzy regiony, w których przebywają orkowie. Właśnie tak. Pilnowałem nie tylko trelis, ale i Montery oraz przylądka Dun. Dowodzę tutaj wszystkimi orkami i najemnikami.
Aha, no żeśmy sobie pogadali. To nauczysz mnie walki?
Nauczysz mnie walki?
<laughs> Świetnie. Ach, ten gothic. Dobra, 2 punkty nauki mi brakuje w każdym razie, a dużo doświadczenia? Jakoś tak nie za bardzo. Co to jest za skrzynka? Ciężka skrzynia, no właśnie. Jakbyś ty poszedł spać albo coś, w sumie czekajcie. Myślę, że to jest wystarczająca odległość, żeby on mnie tutaj nie atakował. Nawet nie mówi mi, że się skradam, więc... Wow, siekacz. Dużo ręcz 3, siła 270. Być może kiedyś się tego użyję. Wow, thorus, halo.
Już jest okej, tak? <laughs> Przyszedł tu, ale jak już byłem podczas otwierania tej skrzyni, to chyba jest okej. Dobra, no to tak, możemy albo poszukać tego maga po prostu. Czarnego. Tylko jeżeli niby wieczorami tam jest, to gdzie jest teraz w takim razie? To by było dziwne, być może jest tam teraz, ale to było gdzieś tu? Na wzgórzu. Kojarzę to wzgórze, tutaj była jakaś farma kiedyś. Zobaczymy, jak walczę ze zwierzętami mieczem dwuręcznym. No tak. Jakoś nie jak dziwnie jakoś nie słychać jak... Mam jakąś odtrutkę? O, to jest pytanie. Swoją drogą. Mikstura leczy wszelkie choroby. To jest to, nie? Chyba tak. Nie, to jest choroba, to ma być trucizna, to ma być odtrutka rzeczywiście. Dobra, no to skoro nie mam, to będę musiał się trochę poleczyć i poczekać, aż mi to zejdzie ta choroba. O, dobra, zeszło. No i zobaczmy, czy tutaj on jest. Ja słyszałem, że to zadanie potrafi być zbagowane i po prostu tego maga może tutaj w ogóle nie być. Nawet wieczorem. I to może być spory problem. Ale być może to były stare teksty, które czytałem gdzieś tam w internecie. I cholera. Matka znowu jest. Hanfried. No widzieliście czarnego maga na przykład?
Czy orkowie sprawiają jakieś kłopoty?
Czasami zmuszają też moich rodziców do wykonywania ich poleceń w zamian za chleb.
Też? A co wcześniej? Jakoś dziwnie.
Co każą wam robić?
Różne rzeczy. Zbierać artefakty, zanosić pancerze do naprawy lub ostrzyć broń.
Czy kiedyś robiliście coś, co miało związek z magami?
O. Ściana.
Nie, nigdy nie posyłali nas do magów. Chyba nie chcieli, żebyśmy kręcili się koło magów. Może chronią jakąś tajemnicę.
Dobra, jakieś informacje ewentualne.
Możesz powiedzieć mi coś o Thorusie?
Od czasu ataków nie opuszcza trelis. Musi być przerażony.
Mhm. A matka.
Czy orkowie sprawiają ostatnio sporo problemów?
Czy te teksty mają sens w ogóle? Czy to jest tylko taka informacja?
Czasami dla zabawy biją naszych synów.
Mhm.
Więc dlaczego się stąd nie wyprowadziliście?
Źle nam tutaj, ale czasami orkowie zlecają nam pracę w zamian za chleb.
Oj, kliknąłem. Jezu, ty masz kurde tarczę i miecz, poluj na ścierwojady i to jedzcie, a nie.
Jaka to praca?
Dostawy i naprawy ich broni oraz sprzętu.
Czy w czasie tej pracy poznałaś Thorusa?
Nie, nigdy.
Czy w czasie tych prac miałaś kontakt z zaufanymi ludźmi Thorusa?
Tylko raz musiałam posprzątać pokój Osza.
Zauważyłaś coś dziwnego w tym pokoju?
Nie, zawsze czułam się nieswojo, gdy wchodziłam do trelis, więc nie byłam w stanie zapamiętać żadnych szczegółów.
Sądzisz, że wojska Thorusa są na tyle silne, by pokonać Gorna?
Czy te informacje są jakieś przydatne w ogóle?
Nie wiem.
Tak słucham tego, ale...
Wiem tylko, iż chcę, żeby moja rodzina była zawsze bezpieczna i nakarmiona.
Powinien rzucić jakimś tekstem teraz, że głosujcie na mnie, to będzie super Myrtana i w ogóle. No nie wiem, pogadam z wami.
Zrobię sobie przerwę.
No nie mogę. Z tobą mogę. No Jezu, i po co te pytania? Ja spotkałem, już tyle.
Spotkałeś kiedyś Thorusa?
Może mnie nauczyć walki.
Tak, tylko raz.
Aha.
Co ci powiedział?
Kazał mi i mojej rodzinie trzymać się z dala od kłopotów.
Wiesz coś, a może coś słyszałeś o Thorusie?
Ludzie mówią, że sprowadza do pomocy wszystkich magów z Myrtany.
Mhm. Jezu, już mogliby przeprowadzić ten dialog, a nie żebym
Po co mogą być mu potrzebni ci magowie?
Nie wiem na pewno.
ja klikał cały czas też, to mogli jakoś inaczej zrobić.
Może żeby zaatakować Gorna.
Widziałeś któregoś z tych magów?
Nie, nie widziałem. Ale zdaje się, że niedawno przybył czarny mag.
O!
Masz jakieś informacje o tym czarnym magu?
Przykro mi, ale nie.
Dlaczego mieszkasz za obozem orków? To niebezpieczne.
Może to nie to miejsce, nie to wzgórze.
Nie mamy gdzie się podziać.
Takie jedyne, najcharakterystyczniejsze.
Jesteśmy biedni, a ludzie stronią od nas. Orkowie przynajmniej zlecają nam drobne prace i płacą nam resztkami. Oczywiście w obozie orków resztki to rzadkość, ale lepsze to niż nic.
Przykro mi to słyszeć.
Wyglądasz mi na przyjazną osobę. <clears throat> Proszę, kup jednego z naszych synów.
Co?
Nie zapłacisz dużo. Obaj nadają się do pracy. Nie musisz im płacić. Wystarczy, że będziesz ich karmił. Proszę, pomóż nam. Możesz wybrać albo młodszego, albo starszego. Starszy syn jest silny i może ci towarzyszyć w misjach. Młodszy jest sprytny i potrafi unikać kłopotów.
Wow, ale to w ogóle coś jest przydatnego chyba. Nie chcę za bardzo jakichś synów kupować, chociaż to ciekawe. Ciekawy jakiś tutaj system. A mogę kupić dwóch, bym miał siłę i wszystko. Dobra, w takim razie pojawił się czarny mag, ale nie wiadomo gdzie. A wiecie co? Bo przypomniało mi się, że tutaj ja jaskiń nie odpuszczam, a tutaj ja, jak pamiętam z Gothica 3 była jakaś jaskinia, więc się przejdę. Chyba że ją, nie wiem, zasypało albo coś, ale zaraz, jaszczurka, przecież to jest 10 doświadczenia. Dobra, dziękuję. I tutaj gdzieś dokładnie. Zapiszę, nie wiem, może jakieś cieniostwory będą albo coś. Ogólnie, a ktoś mówił, że mam przytrzymać dłużej prawy, a potem lewy. Czy jakoś, czekajcie. Trzymam długo i dwa razy lewy? Nie wiem, coś było, ale może trzeba mieć jakiś duży orange 2 albo coś tam podobne, będę mógł robić jakieś obroty i inne takie rzeczy. Okej, ktoś tutaj jest. Ej, to jest czarny mak? Nie, oprychy jakieś. Oprych, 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 oprych. No i co, pogadać mogę z wami, czy coś? Tak wchodzę wam do jaskini i co mówicie? Handluj. Mhm. No to wytrychy sobie wezmę, oczywiście. Za, powiedzmy, nie wiem, to wszystko.
Krusz Morok, właśnie nie wiedziałem, co to jest, to jakaś orkowa gówniana broń. Te są nieźle drogie. Dobra, dołóż złoto, tam jedną monetę ci dorzucę.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Zajmij się swoimi sprawami.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Dobra, i jest ciężka skrzynia, a ja nie wiem, czy oprychy... Wow, te jaskinie takie nie były chyba. To była jakaś durna jaskinia, w której nie było nic. A w tym momencie widzę, że tutaj są jakieś rzeczy i w ogóle... Czy tam powinienem móc wejść jakoś? Ej, nie kojarzę tego, żeby u góry było co... Chyba że przeoczyłem, bo po prostu nie zwracałem tak bardzo uwagi na to. Ale tu za bardzo nie wskoczę. Być może jakoś się da górą. Oj, spróbuję was okraść, wiecie co, bo tak siedzicie, tak nie wiadomo o co chodzi. No, elegancko, <laughs> bez problemu. Ubijacz jest jakiś. Duży oręż 2 i 220 siły. To będzie moja następna broń, coś czuję. Bo duży oręż 2 chcę się nauczyć już za niedługo i potem jeszcze 20 siły i jest dość duży damage. Oprócz tego jakiś pierścień, ochrona przed pociskami, dobra.
Mogę jedynie mieć nadzieję.
Zarąbiście. <laughs> Fajne są te bronie faktycznie w ciężkich skrzyniach. Od razu takie albo drogie, jakby ktoś grał jednoręczną albo magiem, albo po prostu dwuręczne, no i dobre. Można coś tam powalczyć. Dobra, w takim razie, skoro nie ma czarnego maga tutaj rano, bo to gdzieś tak się przespałem niedawno, to zrobimy tak, przede wszystkim. Najpierw przeteleportuję się do Geldern i porozmawiam o tej sytuacji z Inogiem, tak, Inogiem. Może mi coś ciekawego powie, no bo w końcu czegoś się dowiedzieliśmy o tym czarnym magu. Czegokolwiek, bo jakoś samego jego nie spotkałem, nie wiem, co tutaj bym miał dalej z nim robić. Więc zapytajmy, może akurat coś nam powie ciekawego i zobaczymy. Może jakieś doświadczenie. Kurde, coś przycina. A ciekawe, bo mi przycina, a na podglądzie nie widać, ale to zawsze jest różnie, także nie ma się co sugerować.
Masz już jakieś informacje?
Nie zawracaj mi głowy.
Tak, mam.
Interesujące.
No jednak nie mam, dobra. A moment, bo tutaj Inog chyba też może nie będzie mnie jakoś karał. Ty tu czytasz, nie? No to co ci to przeszkadza, że ja tu otworzę starą skrzynię, w której jest pieczeń. Telekineza jest, okej. I mikstura wytrzymałości, maksymalna wytrzymałość, dobra. To sobie będziemy tam potem pić pewnie jakoś. Spoko sprawa, że te skrzynie jakoś tak mogę kraść. A tutaj co było? A, metalowy kufer, no to nie. Tam jakieś otwieranie zamków można by się jeszcze dołożyć. Dobra, w takim razie, skoro nie mam tutaj żadnych perspektyw na życie dalsze, więc pasowałoby przespać się do wieczora, no i pójść tam wieczorem i mieć nadzieję, że się po prostu nic nie zbaguje. Tu jakiś domek, tylko muszę wykorzystać do tego. Będzie ciemno, ale trudno. Śpij do wieczora. Czyli teoretycznie, no jeszcze jest jasno przynajmniej tyle. I teraz wyjdziemy, teraz jak to się wychodziło? Tu? Ej, dziwnie mi tnie. Czekajcie. Nie wiem, na podglądzie wydaje mi się, że jest lepiej, a tutaj jakoś tak dziwnie zacina.
Musimy to przemyśleć.
Czy ja tędy wychodziłem?
Lepiej zważaj na słowa.
Bo to nigdy nie pamiętam, ale chyba dobrze.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
I tu. No i dobra, ale nie wiem, czy to jest, dalej nie wiem, czy to jest to wzgórze, ale tak po prostu myślę, że to może być tutaj.
No i czy ty tutaj jesteś? Jest wieczór. No oni nic nie wiedzą za bardzo o tym czarnym magu i to jest dziwne przede wszystkim. Ulfried, matka, no i tak dalej. Dobra, to tu jak was nie ma, to moment, jeszcze sobie sprawdźmy to w takim razie. Powinien porozmawiać, no wiem, że powinienem wszystkimi porozmawiać, aby dowiedzieć się więcej o czarnym magu w Trelis. Zebrane informacje muszę przekazać Inogowi, czyli możliwe, że muszę rzeczywiście pogadać. Wiecie co, bo ja po prostu czytałem minimalnie to zadanie w internecie, dlatego mówię, że tak wiem, że on tutaj ma być. I tam było, żeby pogadać tylko z tym. Zresztą sam szpieg powiedział mi tylko o rozmowie... A, to ten krowica. Tylko o rozmowie z tym na G, nie? Tym orkiem. Więc w zasadzie bezimienny nie powinien wiedzieć, że powinien jeszcze rozmawiać z tym, z tym lub z tym, nie? No ale być może, nie wiem, content mod to naprawiał czy coś i trzeba pogadać i dopiero te wszystkie informacje zebrać. Ciul wie, no szczerze mówiąc. Tutaj ktoś pilnuje czegoś. Kim ty jesteś? Elitarnym orkiem, szamanem. Aha, mogę handlować po prostu z wami. I ty w ogóle masz ciężkie pancerze, jakieś rzeczy, mnóstwo. To jakieś parę mikstur 35. Ile to będzie warte? 8000. No to takie przyszłościowe. Myślę, że orkowy rozdzieracz. To jest lepsze, a tańsze. Ciekawe. To jak już mam mieć, to już będę miał to jak już. To to sobie sprzedam. To kupię i dołóż mi złoto i jeszcze na tym zarobię. I mam mikstury przynajmniej czym się leczyć. I tutaj coś... Skrzynia jakaś? Nie. Dobra, no to nic, szukamy w takim razie tych ludzi. No trochę to źle wyszło. Myślałem, że wyjdzie inaczej, ale no... No bo na logikę, no szpieg powiedział o jednym gościu, a w dzienniku zadań mamy ich kilka. Kilku właściwie. Wszyscy tutaj czegoś pilnują. Nie ma żadnych ludzi, którzy mają imię, tylko wojownicy, alchemicy. Nie wiadomo co. Tam był ten przy bramie jeden, pamiętam, ale nie wiem, czy on się tak nazywał akurat? Silvestro, no. Nikolas i Rudolf. Silvestro, Nikolas, Rudolf. Tu na przykład sobie ktoś siedzi. Silny wojownik, świetnie. Silvestro, Nikolas, Rudolf. O Boże święty, no to będzie trochę problem. Tu jest Silvestro, tutaj pamiętam. Sylwester, no to niech będzie.
Witaj, obywatelu. Potrzebuję informacji.
Co chcesz wiedzieć?
Słyszałeś coś o czarnym magu przebywającym w tych stronach?
O tak, bardzo dobrze go znam.
Naprawdę?
Oczywiście, w dzieciństwie byliśmy przyjaciółmi.
Naprawdę. Dlaczego współpracuje z Thorusem?
Coś dziwnie to brzmi.
Planują przejąć całą Myrtanę.
Skąd to wszystko wiesz?
O, Thorus mi powiedział.
Naprawdę? Pewnie on też jest twoim przyjacielem z dzieciństwa.
Oczywiście, razem braliśmy udział w wielu bitwach. Byłem z nim, gdy walczyliśmy z królem Robarem.
Rozumiem.
Nie ma za co.
Dobra, to jakieś... No właśnie tu jest jakieś ciulostwo, nie? Także po co mam się tego dowiadywać? Jeszcze jakiś tam Rudolf jest i ktoś jeszcze, no ale kurde, Morok może...
No, nie mogę z tobą nawet pogadać. Zatwardziały wojownik Erchrang. To ty byłeś Erchrang jakiś? Nie, chyba nie. Rudolf i Nikolas. Nie wiem, czy to ork, czy człowiek, tak szukać. Ty byłeś ważny, Garan, no i tyle. Tu nikogo nie ma. Rudolf, Nikolas.
Lepiej zważaj na słowa.
Urbanus. Osz. I z Oszem coś, jakiś wątek był, to już porozmawiajmy.
Podobnie jak ty, mieszkańcem Myrtany. Ja...
Trzymaj się z dala od kłopotów.
Co mógłbym ci tu powiedzieć?
Nasi orkowie będą mieli na ciebie oko.
No ciekawy pancerz ma taki.
A teraz zmykaj stąd, zajęty jestem.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Czy lud kocha i szanuje Thorusa?
Co? Oczywiście, że tak.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Thorus zdziałał wiele dobrego dla Trelis, a teraz zrobi to samo dla Myrtany.
Jak to dla Myrtany?
Chciałem powiedzieć, że będzie starał się przywrócić pokój i dostatek w całej Myrtanie.
Gorzej już być nie może.
Mhm.
Czy mieszkańcy ucierpieli na skutek ataków?
Nie. Gorn atakuje tylko nasze obozy wojskowe.
Więc nie jest taki zły, jak twierdzą niektórzy.
Mam już dość rozmowy z tobą. Wracaj do pracy.
Mhm, no to jednak z Oszem tu za dużo nie mogliśmy porozmawiać. Nie wiem, okradłbym cię chętnie, ale tu się za dużo ludzi kręci.
Zważaj na słowa.
O Boże, no nie wiem, wiecie co? O, jest Nikolas, dobra.
Witaj, obywatelu. Potrzebuję informacji.
Pytaj, o co chcesz.
Słyszałeś coś o
Czarnym magu, dobra.
On wszystko widzi i słyszy.
Gdzie mogę go znaleźć?
Wszędzie. Bądź
Jezus Maria. Dobra, i został mi kto, bo jak zwykle imienia nie pamiętam. Rudolf. Rudolf to brzmi na farmera trochę, to mógłby to być farmer. No ale już tutaj przechodziłem, dobra, wiecie co, ja go znajdę i zrobimy cięcie, bo to nie ma co przedłużać. O Boże, on tutaj siedział na ławce przez cały ten czas. Dobra, w takim razie, może to.
Witaj, obywatelu. Potrzebuję informacji.
Chętnie pomogę.
Słyszałeś coś o czarnym magu przebywającym w tych stronach?
O, na samą myśl o nim mam dreszcze.
Co możesz mi o nim powiedzieć?
Jest wcieleniem zła, zdolnym zadać każdemu niewyobrażalne cierpienia.
Gdzie mogę go znaleźć?
Nie możesz, to on znajdzie ciebie.
Dziękuję.
No i właśnie, to są dalej jakieś tam nieprzydatne informacje, jedyna była od tamtego, ale w zadaniu było napisane, że mamy pogadać z wszystkimi, więc pogadaliśmy. Zweryfikujmy to, czy to wszystko tutaj działa tak jak należy, czy ja mam się domyślać, co mam robić, czy coś przeoczyłem może, no kurczę, różnie to bywa też, mogę być... Nikt nie jest doskonały, mogę tutaj się coś pomylić też, ale wynikałoby to tak, że pogadaliśmy ze wszystkimi, być może w końcu nam coś ten Inog, Anok, ci wszyscy powiedzą, zrobią, nie wiem. Nowe zadanie dadzą, chociaż cokolwiek, jakiś trop, halo.
Masz już jakieś...
No, Jezus Maria. Aha, tak, Clovis twierdzi, no to teraz mogę ci to powiedzieć, jak mogłem.
Mam informację.
Nieważne.
Tak jak twierdził Clovis, w obozie jest czarny mag, lecz co noc wychodzi stamtąd, aby spać na wzgórzu w pobliżu obozu.
Wyśmienita robota. Anog byłby z ciebie zadowolony.
A ty nie? Dawaj kasę.
Wysłać kogoś, to wykończy maga, nie może.
Natychmiast musimy ruszać do Silden. Wysłać kogoś, kto wykończy maga. Nie może dłużej żyć.
Nie mamy nikogo na tyle silnego, by mógł zmierzyć się z magiem.
Co? A wasi żołnierze?
Nasi najlepsi ludzie zostali wysłani do Silden, aby chronili mego brata.
Aha. A ciebie nikt nie musi chronić?
Mamy tu niewielkie siły i są one potrzebne, aby chronić Geldern. Do obrony moich ludzi mam tylko ich.
Coraz wyraźniej widzę, że Myrtana została powierzona ludziom, którzy się do tego nie nadają. Dobrze, ruszam w drogę.
Czyli, dobra, czyli ja po prostu mam zabić tego maga. No dobra, okej, no tak czułem. Także już od razu, dopóki mamy tutaj może jakieś łóżko, prześpię się do tego wieczora. Nie wiem, czy teraz jest wieczór, czy co, zaczęło padać. O Jezu, jeszcze głośniej zaczęło padać. No to do następnego się prześpimy wieczora, bo... A, to nic nie daje, dobra. Czyli jednak albo ten szum po prostu został, a tak naprawdę... Nie, padał deszcz po prostu cały czas. No dobra. W takim razie jeszcze raz, szybko do trelis. Nie, to musi ruszyć w końcu, to musi być coś takiego, muszą się zacząć jakieś takie zadania, takie rzeczy, żeby to było wszystko ciekawsze. Moment, teraz wchodzimy tędy, wychodzimy tamtędy i zobaczmy, czy na tym wzgórzu ktoś będzie. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. Nie możecie dać znać, co sądzicie o tej kamerce tak w ogóle, bo szczerze mówiąc, ja teraz nagrywam szybkim HD, czyli to jest chyba 60 klatek w ogóle. Może 50, nie wiem, dokładnie nie znam tych danych, ale to jest 720p dalej. A mogę zrobić tak, żeby było tyle samo klatek na sekundę, co stara kamera, ale jednak... Jest ten Mac? Ale jednak Full HD mogę zrobić tym telefonem. Także zobaczymy, nie wiem, może się bateria rozładuje albo coś. Halo, jesteś czarny magu tu gdzieś? Cholera jasna. Może śpisz za domem na przykład. Kto wie. Lubisz spać na wzgórzu? No chyba nie śpi przy tych oprychach tam, nie? To by było głupie. Swoją drogą znalazłem jeszcze to wejście do drugiej jaskini. Być może ono było, prawdopodobnie było w Gothicu 3. No to by było dobre, jakbym miał taką obstawę tutaj, nie? I na końcu tam czarny mag. Ale nie, to są po prostu jakieś opryszki. Tam u góry, tu go nie widzę, ale z drugiej strony można... Być może mam tego buga, nie wiem, musicie mi dać znać, bo to bez was po prostu ja tego nie pociągnę <laughs> zbyt daleko, bo jest po prostu ciężko i... No, mówicie, żebym nie patrzył za bardzo w solucję, no ale w sumie nawet w tej solucji było, że on będzie na wzgórzu, także nie wiem, może jakaś ciulnia, a nie solucja. Dobra, tu jest to drugie wejście do jaskini, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tam znalazłem jakiś pierścień, w sumie go nie sprawdzałem.
Ale to zaraz, zaraz zrobimy, tylko sobie wejdę. Wkurza mnie ten szumiący deszcz, tu na przykład nie powinien szumieć. I tu w ogóle chyba Ebert czy ktoś chodzi. Tu tą skrzynię już kradłem. I tutaj jest przejście dalsze i jaskinia i tu był pierścień. Dobra, czarnego maga w każdym razie nie ma. Także <laughs> nie wiem dlaczego, nie wiem, o co tu chodzi. Na ten pierścień to co to było w sumie? Albo to, albo te mam teraz dwa. Coś z tym, to jakieś szału jakiegoś nie ma za bardzo, więc trudno. Dobra, troszeczkę tego wieczora znowu jakby minęło, może on tu się pojawi. No i tam piszą, że jakby co, może być bug i trzeba go zespawnować kodami. Ja nawet chyba nie mam konsoli włączonej. No F2 nic tutaj nie daje w tym momencie. Więc nie wiem, może to było tyldą w sumie tutaj? Nie. Więc nie wiem, może mi ktoś coś powie.
Zrobię sobie. Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Nie, no to ten jest z tym.
Nie zawracaj mi głowy.
Już dalej nie mogę.
Ja też już dalej właśnie nie mogę, także chyba zakończę ten odcinek, nie wiem, będziemy kombinować, bo miał być czarny mag. Może to nie to wzgórze, ale tu był Avogadro z tego co pamiętam w trójce. No i to powinno być to wzgórze, gdzie był ten Avogadro, więc no tutaj, no co tu? Jezu, myślałem, że tu jakiś czarny mag. Dobra, w takim razie kończymy ten odcinek. Nie był on jakiś super świetny, ale no ja też tutaj się jakoś super <laughs> nie bawię, ale musimy przez to przebrnąć po prostu, no. Może te zadania, może coś jest w tym Zmierzchu Bogów, może te zadania zaczną być jakieś lepsze, ciekawsze i tak dalej z biegiem fabuły, a na razie mamy problem z czarnym magiem, także piszcie, być może wiecie, być może przechodziliście, a ja żegnam się z wami, biorę się do montażu z tą kamerką, trzymajcie się i cześć, na razie.